Ostatnio wpadło mi w łapy kompletnie nowa gierka. Motel Manager Simulator. I zaczynamy w busie. Kurde, to jak skończyłem w busie ostatni odcinek Car for Sale'a, to dojechałem aż tutaj. Lore się łączy. Ja nie wiem, czy to jest po tych płotach zakład karny, czy motel. Nie wiem, ale wiem, że w motelach nigdy nie zatrzymują się kompletnie normalni ludzie. To są zawsze jakieś szemrane typy. Co tutaj leży? O Boże, kurwa, mamy dziadka, który nam przekazuje pewnie ten motel.
Took you so long. If you're reading this, it means I'm long dead.
Nie? Zajebiście. Musimy teraz włączyć zasilanie. Jak się włącza zasilanie tutaj? Co my tutaj mamy? To wygląda jak jakiś taki kurwa agregat. Pull, pull lever. To jest survival jakiś, ja tu normalnie mam energię i głód. Dobra, open close tutorial, ale nie mogę kurwa kliknąć tych strzałek na górze. Co ja tutaj mam zrobić? Z- zajebać te deski wszystkie. Ej, no i open, no zgadza się. Denzon Motel. Ale syf, co tu się dzieje? Ja dupia. To mam te takie zatyczki na gniazdka. Gdzie tu są jakieś powywiercane? Plug the computer? Co ty gadasz do mnie? Ty, ja kucam tak kurwa na pół centymetra w tej grze. A do czego ja mam go podłączyć? Chyba nie kurwa do gniazdka na stole. W sensie do tej obudowy plastikowej. O kurwa, komputer. Wziąłem komputer. Halo. Ty, on ma... A, bo on ma wtyczkę obok. Dobra, ty... Mogę tu sobie poukładać wszystko po swojemu. Tutaj... Y, od teraz jest tutaj energia, wszystko jasne. Jestem elektrykiem, możecie mi zaufać. Patrzcie teraz. No normalnie to kurwa działa. Pa. <laughs> To naprawdę działa. O, po prostu, Jezu, jak nie wiecie, jak, ma, jak nie macie wtyczki obok łóżka, to wystarczy, że kupicie taką obudowę w Castoramie i cyk pyk. O, prąd pod sufitem. Ty, ja, bo to mogę od razu zabierać do śmietniczka. Cegły nie mogę, trudno. Gruszka, dobra, jeszcze można było zjeść. Ty, co to za odliczanie? Kurwa, ty zaraz wybuchnie. Nie. Do czego to jest odliczanie? A, to jest chyba opróżnianie tego śmietnika co jakiś czas. Tutaj jakieś rzeczy są do posprzątania? Nie. Mogę to normalnie do kontenera. Py. E, dobra, sam wpadł, niesamowite. Dobra, dawaj jeszcze drugiego. Co jest? Czemu jestem uzbrojony? Ten, to jest ten cały hobby driving, tak? Zą. Dobra, zamiatamy kurz. Pięknie, normalnie pięknie. Jeszcze tutaj pozbieramy jakieś gówno śmieci. Szczerze, ja już bym to tak zostawił. Wydaje mi się, że jak ktoś ma szemrane interesy, to mu absolutnie nie będzie to przeszkadzać. Kurwa, wilki słyszę? Ja mam strzelbę. No coś tam szczeka. Sorry, baby, ale zaraz nafaszeruję cię ołowiem. Puh! Kurwa, na ślepaki to wszystko. No dobra, trudno. Co ja mam? Ceiling lampsy. Co to było? Uznam, że to jeleń. Jest lampa, ale co w związku z tą lampą w sumie? Tak no joke totalny. Dwie lampy muszę normalnie zamontować? Co drugą tutaj chyba. Pięknie. Pierdolę, ja to muszę posprzątać najpierw. Dobra, wypad z tym na razie. A to co? To są chyba rury od kanalizacji, takie rzeczy tutaj chyba muszą być. To też jest chyba gaz rura, nie? Od... A, bo to grzejnik można wsadzić, dobra, rozumiem. To ślady krwi, żeby ktoś nie pomyślał, że tutaj jakieś dziwne rzeczy się działy. Ale się działy, po prostu żeby nikt sobie o tym nie pomyślał źle.
Ta gra jest straszna. Uh, whatever. Get the floor pieces, paint buckets from the warehouse? Ale warehouse mam pod F. No dobra, ale nie mam tutaj czegoś takiego. Kurwa, może ja powinienem kupić to najpierw. O, delivery. Czego ja potrzebuję? Nie, prześcieradła, dekoracje. O, jest. To, wyglą- to wygląda zawodowo. Order. O siódmej siedem dopiero przyjedzie. Zamontuję już tam gniazdko. Pyk, jest energia elektryczna w pokoju. E, no tu by się przydało coś rzeczywiście, kurwa, podziałać. Jest creepy. Co, ja będę mógł tutaj normalnie stacją benzynową jeszcze operować? Pralka. <gasps> Mam zestaw podłogowy. Let's go. A przyjedzie drugi za pięć godzin. Trudno. Ajajaj. My bad. Tylko jak się teraz z tego korzysta, tak no joke. Mogę to jakoś tak, o. Perfekto. Aha, i to starczy na tyle. Byłem święcie przekonany, że będzie o wiele gorzej. Prosta sprawa, wszystko po prostu w magazynie leżało. Perfekcyjnie. Chuj, tutaj też tak zrobimy. O, czy może lepiej takie jak tutaj są? Co to w ogóle jest? Takie panele trochę łazienkowe się wydają. W sumie dla motelu idealne, bo już od razu z góry wyglądają, jakby były upierdolone krwią. O, właśnie o to mi chodzi. Co my tutaj mamy jeszcze? Cyk, pucha farby. Take paint. Powiedzmy, że to się maluje, no. To robię w takich ciemnościach. Co to jest? A, co? Nie. Chłop za godzinę miał dopiero podjechać. No ale ewidentnie dzisiaj był wcześniej. No, nie wiem, czy to zamaluję tyle, ile bym chciał. Co ty chcesz? Co jest? Słucham cię, kurier. O co ci chodzi? Gdzie ty idziesz? Będziesz tak stał? Co mam z tobą pogadać? Rozmowa z tobą nie daje żadnych rezultatów. Dobra, no to co? E-open. Co ty mi tu... A, no zamawiałem to. Dobra, dzięki, ziomuś. A co jeszcze opłaciłem chyba? Wszystko się zgadza. Wezmę od razu kolejną puchę farby. Pył, o, jasno się robi, widzę, co robię. Jakby ktoś potrzebował typa od wykończeniówki, kurwa, to wiecie, do kogo dzwonić. Malarz, szpachlarz, akrobata, to właśnie ja. Zostaw lajka, pierdolnij dzwoneczka, bo nie wiem, czy niektórzy widzą te filmy, które wrzucam. A może by chcieli. O, pięknie. Pu, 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 pu. Dobra, stare puchy z farbą to trzeba wrzucić do wyjebki. Ciekawe, czy będę mógł w pewnym momencie zatrudnić na przykład pracownika. Delivery to on się nie śpieszy, kurwa, żeby stąd odjechać. Chłop chyba... On to jest tak pięknie, że aż się zapatrzył, nie? Chociaż moim zdaniem jest trochę creepy. Nie no, jest creepy fest. Co? Nie? Jednak nie? Jednak się... Nie, po prostu zmienił pozycję, niewygodnie mu już tam było. Wszystko jasne. Nie no, ja mam nieraz wrażenie, że coś tu kurwa chodzi. Na przykład co to jest tutaj, to przede mną? Jest drzewo? Jest jakiś... O Jezus Maria, jak się przestraszyłem. Na czerwono ekran mi się zaczął świecić, ja pierdolę. No nie no, od tej gry mam dreszcze. Szczególnie, że tu jest dosyć cicho. I martwi mnie to, że mam broń. Dobra, teraz muszę użyć kompa, żeby kupić equipment, necessary equipment, a ja nie mam kurwa łóżka gdzieś tutaj z tyłu?
Co jest? Co się dzieje? Czemu tu była policja przed chwilą, kurwa? Totalnie jakby nie rozumiem. Usłyszałem syreny. Co jest? Jeżeli mnie ogląda ktoś, kto jest, kurwa, nie wiem, na budowlance, na hotelarstwie, będzie motele budował tak jak ja teraz. Kurwa, zawsze stawiajcie łóżko obok gniazdka, albo chociaż tak jak ja w tym wypadku gniazdko obok łóżek. Co my tutaj weźmiemy? Czerwone. Raz, że wygląda jak to w Minecrafcie. Dwa, że nie widać krwi, to jest, jest bardzo ważne. O, ale poduszkę, poduszkę weźmiemy taką, taką fajną. Lampy są, wannę jakąś taką fajną trzeba wziąć. Co, to już nie pójdzie na raz? O, okej. A ja kurwa głupi jestem, ja mogłem to światło włączyć, naprawdę. Ale to jest teraz jasno i ja dupię. Ja no, wygląda porządnie ten pokój, już można tutaj przychodzić spać, no. Ile mam gwiazdki? Wierzchołek! Wierzchołek mam. Co tu robią śmieci w moim biurze dodatkowe? Ja ich nie zostawiam, przyrzekam. Pyk. Dobra, to był tylko dźwięk śmietnika, mam nadzieję. To znaczy fuel reserve, że z dwieście litrów kurwa zamówię. O, okej, dobra, rozumiem. Czyli tu przyjeżdża pan z paliwem, tutaj pani w czerwonym busie zaraz chyba w niego uderzy. No nie, nie. No i uderzyła. Kurwa, w ciężarówkę z paliwem. To to jechał. Kobieto droga, no co ty robisz? No ale na szczęście busiarz to ma wyjebane totalnie po całości. Ona, ona kontynuuje jazdę, nic się nie stało. On, pa-, patrzcie, inteligentny. Się zatrzyma. Lefrek z prawdziwego chudego byka. Tylko wejdzie od razu noga na hamulec. Czy, to, czy on sam mi to zleje, czy ja mam to sobie zlać sam? Tak, dokładnie tak. Dobra, mam nadzieję, że to się odbywa automatycznie. Niedługo też powinien być chłop z dostawą. Nie wiem, na ile to starczy, ale mam nadzieję, że na jak najdłużej. Ty, ale on wie, że on ma trochę więcej miejsca na manewry niż... A zresztą nie, be-, nie będę mistrzów swojego fachu uczył zawodu. Niech oni jeżdżą jak lubią. O, jest chłop z delivery. Chodź tu, pizza boyu. Co dla mnie masz? Uhuhuhuhu. Dużo, dużo rzeczy. Świetnie, pięknie. Dziękuję ci bardzo. Od razu idę to wstawić do tego pokoju. Dowiem się co jak z tymi rurami. Właśnie, tak ma, tak ma być. Weźmiemy prześcieradło, chyba. O, pięknie. Nie wiem, czy tak ma być. Będę kompletnie szczery. Chuj, niech tak będzie poduszka. Nie wiem, czy tak ma być. Dobra, cieszę się, że ten chłop z dowozu tutaj stoi, bo jak wilki wyjdą, to chociaż jego zagryzą pierwszego. O, to tak, tak ładnie wygląda, nie? Benę w penę, podoba mi się. Nie no, muszę kupić jakieś jedzenie. Star chipsy kupimy. Bathtub, ręcznik jakiś do tego. Takie raz i takie raz. O, i kurwa na styk. Order. Ale mogłem. Dobra, to na dwa razy jednak to jeszcze zamówimy. No trudno. A ja idę się przespać w tym czasie. Chyba nie jest najgorzej. W ogóle pytanie, to łóżko mi się jakoś odściela z czasem? Nie. Siema, delivery boy. O Boże, no dużo, dużo staffu masz dla mnie. Uuu, ale wanna dojebana. Dobra, porcelanowy szczajbox lecimy. Co oni tutaj mi jeszcze dali? O, paczki chipsów. S.
Super, udało mi się kurwa nawet najeść w tej grze. Totalnie nie wiem, co głód mi robi. Mam nadzieję, że nic szczególnego. Wygląda tutaj nawet kurwa już zacnie, no. Czy nie, co to jest? A, to są ręczniki, papier toaletowy, dobra. No chipsy to do warehouse'u na razie pieprzę. Pralkę jeszcze weźmiemy tam do środka. Chociaż może pralkę wezmę do siebie. No dobra, no będzie minimalnie nierówno, nie? Jezu, gniazdko pod sufitem, zapomniałbym kurwa o nim. Dobra, niech sobie pralka chodzi, kurwa, pusta. Na rozgrzewkę. Dobra, mi się wydaje, że ja robię dobrą robotę. Dobra, damy na bogatości dwie rolki papieru obok siebie. Pyk. No pięknie tu jest, normalnie pięknie. No to tylko rzeczywiście drzwi zostały. Okej, dobra, fast order. O, teraz poszło, ja kurwa głupi jestem, po prostu mogłem wybrać ciężarówkę i tego nie zauważyłem. Czy wjeżdża już chłop? Wjeżdża. Na plac akurat podejdę. Pół. Nie, no to zostawię. Dobra, można zostawiać. Jeszcze drugie drzwi. Chyba pierwszy pokój gotowy w takim razie. Udało się, pięknie. Ty jest bonus za zajebistą umywalkę, podoba mi się. Dobra, ale teraz jakieś takie fajne rzeczy muszę tam jeszcze wpieprzyć. Taki stoliczek, szafka, jakieś takie fancy lustro. Wykosztowałem się na to. Bardzo. Ale itemów tu jest. Lecimy montować to wszystko. Jestem zadowolony z tego, jak ten pokój aktualnie wygląda. Mam nadzieję, że na nim trochę zarobię. Jak to teraz wygląda? O, dobra, lecimy. Open. Nazwiemy go Mocny Nocny Motel dla samych wynaturzeńców. I to chyba nasz pierwszy. O, wymija mnie. Od razu widać, że gdzieś tam, kurde, szemrane interesy. Takim samochodem nie może jeździć nikt normalny. Niby offroad, ale koła czyste, nie? Od razu widać, że coś tu nie gra. O, i od razu za nim wjeżdżają, kurwa, pały. Dzień dobry, pani policjant. Słucham, w czym mogę pomóc? Ciężka sprawa. Aha, przyszła i poszła, rozumiem. Dobra, keyholder, proszę bardzo. Take this room. Total bonus, total... Kurwa, świetnie. Pięknie, podoba mi się. I co, i typ już sobie tutaj mieszka? Ja sobie z tobą. Nie mogę z tobą pomieszkać, kurwa, nie mam gdzie spać teraz. Muszę łóżko ogarnąć jakieś na boku. Boję się, jaki syf tam za ścianą zostawię. Boję się pomyśleć, co on tam robi w ogóle w wolnym czasie. Dobra, ale na dzisiaj w sumie udało mi się otworzyć, kurwa, mocny, nocny motel i przyjąć pierwszego gościa. Więc tak jak mówiłem, zajeb w dzwona, zostaw łapę i co najważniejsze, komentarz, bo sprawdzam, jak to w ogóle działa na zasięgi. I co, widzimy się w następnym odcinku. Nie.